Witam ponownie na moim kanale Leszek Suchecki na podsłuchu w cyklu krótkich filmów pod tytułem Hit czy kit, prawda czy mit. W cyklu tym postaram się obalać różnego typu mity i demaskować różnego typu kity na temat wykrywania podsłuchów prezentowane w internecie. Dziś porozmawiamy o nieco wątpliwej metodzie wykrywania aplikacji podsłuchujących w telefonach komórkowych. Niektórzy specjaliści zalecają, żeby do telefonu wklepać na przykład ten kod, nacisnąć zieloną słuchawkę, wówczas dowiemy się, czy nasz telefon posiada jakieś przekierowania. Przekierowania zarówno głosowe, jak i przekierowania różnych danych. To jest kod serwisowy. To tak naprawdę działa w ten sposób, że albo żądamy informacji od operatora, albo żądamy, żeby operator wykonywał jakieś przekierowania naszych rozmów, wbijając oczywiście kolejne inne kody. W ten sposób nie działa wykrywanie w aplikacji szpiegujących, podsłuchowych w telefonie, albowiem telefony zwykle obdarzone takimi aplikacjami łączą się z serwerami, tak jak pozostałe inne aplikacje, i tam dokonują wymiany danych bądź przekazywania tych danych. Także to może się okazać jakimś niewypałem wówczas, gdy powodowani, powiedzmy, tymi dobrymi rzekomo poradami wklepiemy taki kod i dowiemy się, że nasz telefon nie posiada żadnych przekierowań. Wówczas będziemy przekonani, że nasz telefon jest wolny od podsłuchu. To jest kit, a zaraz to Wam wyjaśnię. Wyobraźmy sobie teraz, że właściciele tych dwóch telefonów, pan X i pan Y, zamierzają ze sobą porozmawiać na jakieś bardzo ważne tematy, o których nie chcieliby, żeby ktoś inny usłyszał. I tu pojawia nam się tajemniczy Don Pedro, który wpadł na świetny pomysł, żeby w tym telefonie zastosować przekierowanie rozmów telefonicznych na jego numer. W jaki sposób udało mu się to zrobić i to przekierowanie tutaj nastąpiło. Co się dalej dzieje? Pan Y usiłuje zadzwonić do pana X. Pan X jest poza zasięgiem akurat w tym momencie. Pan Y dzwoni do niego, ale ten telefon nie odbiera, bo jest poza zasięgiem, więc rozmowa zostaje przez operatora przekierowana na ten numer i tajemniczy Don Pedro odbiera połączenie od pana Y. Mówi halo.
Pan Y mówi, a czy to, i tu wymienia nazwisko swojego kolegi, nie, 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 a kto dzwoni, a w zasadzie o co chodzi? I tu następuje zakończenie połączenia. Okazuje się, że pan tajemniczy Don Pedro nie jest w stanie tą metodą podsłuchiwać rozmowy pomiędzy panem X a panem Y z prostej przyczyny, ponieważ to połączenie nie następuje pomiędzy tymi dwoma dżentelmenami, a ten pan, tajemniczy Don Pedro, nie jest w stanie wejść na trzeciego do tej rozmowy, bo to jest zwyczajne przekierowanie. Nowoczesne aplikacje podsłuchujące w telefonach komórkowych działają na zupełnie innych zasadach niż te opisywane przez osoby wykrywające metodą kodów serwisowych rzekome podsłuchy w telefonach. Aplikacje działają niezależnie od operatora w sieci komórkowej, bo nie byłoby to wygodne, żeby operator, a tym samym ktokolwiek inny, kto ma dostęp do billingów, miał możliwość wykrycia tego. Aplikacje zwykle przesyłają wszystkie dane na serwery i osoba podsłuchująca jest w stanie po zalogowaniu się do zwykłego serwera mailowego, na którym gromadzone są dane, ściągnąć je do siebie i odsłuchać wszystkie przekazy, przeczytać wszystkie SMS-y itd., itd. Operowanie kodami serwisowymi może być niebezpieczne dla użytkownika danego telefonu. Śmieję się, bo przypomina mi się takie zdarzenie, które miało miejsce w naszej firmie. Otóż pewna pracownica naszej firmy któregoś dnia zaczęła otrzymywać dość dużą ilość połączeń od różnych nieznajomych osób, które to osoby pytały o jakiegoś dżentelmena. Ona odpowiadała oczywiście, że nie, nie znam i odkładała słuchawkę. W pewnym momencie, gdzieś po 2 dniach, zadzwonił pewien pan i zapytał: proszę pani, czy pani nie wie, co z tym dżentelmenem się dzieje, czy on w ogóle żyje, bo ja i wielu moich znajomych nie możemy się do niego dodzwonić. No, odpowiedziała, że nie wie i nie ma pojęcia i żeby jej nie zawracać głowy. Za mniej więcej kilka godzin zadzwonił sam dżentelmen. Któryś z tych jego znajomych przyjechał po prostu do niego i powiedział, że do niego się nie da dodzwonić i poradził mu, żeby z innego telefonu zadzwonił na swój numer, żeby sprawdzić, co się stało. Tak też i uczynił i dodzwonił się do naszej koleżanki. Powiedział <laughs> w ten sposób, że Robił sobie jakieś przekierowania na telefonie i tak strasznie coś namotał, że w tej chwili siedzi z kolegą już czwartą godzinę i próbują to odkręcić i nie są w stanie, bo tak strasznie jest coś nakręcone. I czy pani nie wie, jak to odkręcić, bo nie mamy bladego pojęcia, co się stało. Po prostu <laughs> przekierował sobie rozmowy na obcy zupełnie numer, a akurat trafił na numer naszej koleżanki. Nasza pracownica poradziła mu, żeby skorzystał z serwisu i pewnie tak też <laughs> uczynił, ponieważ telefony się po prostu skończyły. Tak się kończą różnego typu zabawy z kodami serwisowymi. Lepiej tego nie dotykać, jeżeli nie mamy pewności, że działamy w jakiś racjonalny sposób. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam na następne. Też będzie ciekawie.